Nie wiem, czy tylko ja, słuchajcie, nienawidzę cmentarzy. I dziś kolejna z cyklu Wasze historie. Pamiętajcie, że możecie mi je podsyłać na I G. Moja babcia w bardzo młodym wieku niestety straciła ciążę i musiała pochować swoje pierwsze dziecko. Nie wiem, czy w ogóle macie świadomość, że w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, jak chowano ludzi, a była zima i nie dało się wykopać grobu, to te trumny stały przez kilka dni obok grobów. Moja babcia mimo upływu lat bardzo często odwiedzała cmentarz i tak naprawdę znała go na pamięć i mniej więcej kojarzyła, wiecie, kto gdzie leży. No to, no to tak jest, jak się często, wiecie, odwiedza cmentarz. Kilkanaście lat później zmarła przyjaciółka mojej babci, która została pochowana dokładnie na tym samym cmentarzu. Niestety z przyczyn zdrowotnych babcia nie mogła pojawić się na jej pogrzebie, dlatego dopiero po jakimś czasie ponownie udała się na cmentarz. Babcia w pierwszej kolejności odwiedziła grób swojego dziecka, po czym po zmówieniu modlitwy oczywiście i po jakimś czasie zaczęła szukać grobu tej swojej koleżanki. Babcia przez dłuższy czas błądziła po cmentarzu i kompletnie nie mogła jakby znaleźć miejsca pochówku tej swojej przyjaciółki. A że już zaczęło się ściemniać, postanowiła, że będzie no już powoli wracać. Babcia zawracając, no niestety potknęła się o kamień, jak to wiecie, starsi ludzie. Była już trochę przemęczona. No i potknęła się o kamień. No i upadając, wiecie, upadła rękoma i oparła się na grób, który leżał dosłownie obok. I chyba nie muszę wam mówić, czyj grób to był. E, tak, dokładnie, to był grób jej zmarłej koleżanki i akurat potknęła się tak, że upadła wprost na niego. Babcia podniosła powoli głowę i przeczytała imiona na tablicy i po prostu nie mogła w to uwierzyć. No to był ewidentnie po prostu znak. Od tej koleżanki, chyba żeby ją po prostu znalazła. Mimo że już się ściemniało, babcia postanowiła, że jednak zostanie jeszcze chwilę przy tym grobie, pomodli się, no i wiecie, tak po prostu jakby... W trakcie jej modlitwy na grobie usiadł biały motyl. A nie wiem, czy wiecie, motyle są jakby łącznikiem między, czy tak jest przyjęte, tak się uważa, że są łącznikiem między światem żywych a umarłych. Babcia, słuchajcie, regularnie odwiedza grób swojej koleżanki, jednak no więcej takich sytuacji nie było. Więc ewidentnie chciała ona po prostu pokazać babci miejsce swojej pamięci.